Siemano widzowie, w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj część druga koszenia y, pól z rzepakiem. Y, no, w, no, w tamtym odcinku nam się no przerwał film, no nie wiem. Hubert miał kliknąć, żeby zapauzować, bo chyba go mama tam wołała, czy tam ja już nie pamiętam.
No,
No i kliknął, żeby film wyłączyć i wyłączył. No. I tam dograliśmy na końcu. I tam trochę opóźnienia jest na początku w tym filmie. No ale jak,
dziewięć sekund czy osiem, coś takiego.
jak widzieliście, jak widzieliście yy, tamten film z pierwszego, z pierwszej części tych pól, to miniaturka pierwsza tam jest zrobiona.
Taki czarny ekran.
Więc jest dobrze.
No słaba jakość jest, nie wiem czemu.
No, dzisiaj y, będziemy robić te pola i jeszcze pewnie umyjemy to wszystko, te rama zatankujemy.
Jazdy. Kombajn, y, traktor.
Może traktor nowy kupimy i ten sprzedamy. No nie wiem, zastanowimy się jeszcze. No, no dobra. To robimy.
A, bo ja muszę z lewej strony twojej, co nie?
No, ale ty, tobie się chyba na przyczepę nie zmieści już.
Na drugą się zmieści.
Mm.
Całe pole na spokojnie.
Ile masz procent w drugim?
sześćdziesiąt siedem.
No to nie wiem, czy tak na spokojnie.
Zmieści się, zobaczysz. A zobacz, czy do tej pierwszej. A dobra, to zaraz. A, bo ty jedziesz tam, no to jedź.
Czekaj chwilę.
I otwórz rurę. Do tej pierwszej się nie sypie, co nie? Czekaj, bo muszę podjechać bliżej. A, sorry. Bo, bo ja patrzyłem się do tyłu, a nie do przodu. A gdzie ty jedziesz?
Wszystko musi być skoszone.
Ojej.
Nie no. Musi być perfekt.
Na wszystko to... Ej, a muzyczkę można by było puścić.
No, ale to już następny może film.
No. Dobra, do pierwszej się nie sypie, czyli sypię do drugiej. Albo po prostu będę podjeżdżał do ciebie, jak ten, jak się zapełni. Nie będę marnował paliwka.
Nie wiem, co ja zrobię.
Jak to co zrobiłeś?
Hmm.
Oj. A nudno tak troszkę.
No, gdzieś taką muzykę się w tle przydała.
Mogę puścić.
Możesz puścić, tylko wiesz, taką.
Mhm. A z Discorda będzie słychać, czy nie?
Nie, raczej nie.
Mm. To ja muszę u siebie.
No.
A ciekawe, czy będzie słychać. Albo dodamy ten. Ale nie, dobra.
Hubert, y, w tym czasie masz za zadanie jechać o sprzedać tam, gdzie się. No ten rzepak cały jest sprzedać.
Nie wiem, czy widzowie to słyszą. Weź zobacz.
Ja tego nie słyszę.
No ale w O B S-ie.
Jak w O B S mam zobaczyć?
No zobacz w O B S-ie.
Nie, nie słychać nic.
Ale ci widzowie słyszą.
No ale jak ja nie Słyszę to? Oni też chyba nie będą słyszeć.
Aj tam, bo ty masz to ustawione. Ja mam audio i mam mikrofon. Ty ma bez.
No ja sobie tylko podpisałem, że yy, do imienia.
No to widzowie będą słyszeć jak tak.
Jak
Bo tam miałeś audio i mikrofon?
Kiedyś.
No to czekaj.
Hubert, jedź to lepiej yy, sprzedać to, bo to ja już mam siedemdziesiąt prawie procent, a co dopiero jeszcze tego nie skosiłem, to już bym miał ponad sto.
A ile masz?
siedemdziesiąt już mam. A mówisz, na luzie wejdzie. Jeszcze się zmieści. Gdzieś tam, gdzie się najbardziej opłaca to sprzedać.
Otwórz rurę.
Już.
I zatrzymaj się na chwilę. No, Jezu, jadę do ciebie prosto. Teraz wycofaj.
To czekaj, zaraz się zostawię. Te przyczepy tak w, w boki idą, jak jest tak, na takim tym.
No, ja je muszę trzymać.
Troszeczkę. Już pełno.
Już?
No.
A czekaj, najpierw zobaczę.
Nie, pięćdziesiąt procent będzie. Może. Nie wiem, to czterdzieści parę.
Sorry widzowie za krzyk w tle, ale moja mama woła mojego brata.
Ale ja tego nie słyszałem nawet.
To nie. Dawaj, lecisz szybko, bo ja niedługo skończę. Sorry, sorry, taki lag. Znaczy nie no, lag.
No co za idiota mi chodzi na pasy, jak ja jadę. A fotoradar to to trzeba... Ile to jest? Maksymalnie.
Nie wiem, osiemdziesiąt.
No ale prędkość.
Nie wiem. Czekajcie, widzowie, przerwa chwilowa. Dobra, widzowie, jesteśmy po krótkiej przerwie.
No. I ja w międzyczasie wyładowałem to, dlatego taka cena jest.
Szybko.
I bo mieliśmy tam, nie wiem, czterdzieści ileś tam. I zarobiliśmy dwie przyczepy szesnaście tysięcy czterysta dwadzieścia.
Mhm.
No i co?
Dobra, no już co? Skończyłem pole. To jakieś y, kolejne.
A za, czy jadę czterdzieści dwa ciągnikiem, czy mnie złapie, czy nie? Nie. czterdzieści dwa jadę i jeszcze nie ten radar.
Do pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu pewnie.
Pewnie ta.
Dobra widzowie. Yy, zostawiamy tutaj sobie yy, kombajna.
Czemu?
Chwila.
Co?
Czekaj, czekaj, czekaj. A, bo narzędzie jest napełnione. I jedziemy teraz ramem go y, umyć, y, naprawić, coś tam przemalować, żeby tam.
Przecież mieliśmy robić jeszcze.
No będziemy robić, ale ja jadę w trakcie fil filmu przecież. O kurde, ale mnie zniosło na zakręcie. No i zatankować jadę go, bo już prawie nie ma paliwa. O nie, patrz, ile dostaliśmy mandatu.
No możesz nie jeździć tam tyle.
Hm. Dobra widzowie, ale ile my, ile my mieliśmy? Co?
Nie wiem, pięćdziesiąt ileś.
pięćdziesiąt.
Nie wiem, do... Nie wiem. Czter...
Czekajcie, tam się zarobiliśmy siedem, czyli z pięćdziesiąt osiem tysięcy jakoś.
Straciliśmy...
Dobra, i właśnie patrzcie, i widzowie, jest do tego ten tryb. Czyli, że jak ta, tam się tak zrobi, to pięćdziesiąt siedem tysięcy. No i tak, tak się robi. Dobra, i tutaj sobie tak klikamy. Naprawiamy za osiemdziesiąt jeden złotych. I już nie jest nigdzie porysowany. Ale musimy jechać go teraz tak. Yy, może najpierw zatankować. Ty, a gdzie jest tak naprawdę? Ty, gdzie jest myjnia? To chyba trzeba mieć swoją na podwórku, no nie? Jakby tam.
Nie wiem. Ale była gdzieś chyba.
Nie wiem, dobra, to zaraz coś zrobimy. Albo tam kiedyś się go umyję. W sumie nie jest aż, aż taki brudny, no to tylko paka i tutaj te.
A jak to się tankuje ten samochód?
Podchodzisz tutaj. Czekaj. O nie, poczekaj chwilę. Nie, bo to tak nie jest. Czekaj, bo to trzeba znaleźć sobie na mapie.
<laughs> Sklep z C B A.
Czekaj. Ja nie wiem, gdzie to się tankuje. No tutaj jest niby, że tank do tankowania.
No tak. I masz R.
A, Jezu. Nie, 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 bo myślałem, że to trzeba do tego wyjść.
Siema.
Siema. Dobra, nie jest aż taki brudny jeszcze. Dobra, to ram może być.
Czekaj, czekaj, chwilę. Co? No.
No, hu. Dobra, mus muszę wstrzymać na chwilę, widzowie. Dobra, widzowie, jesteśmy, bo do Huberta brat dzwonił. Dobra, no tak naprawdę to ja już go co? Zatankowałem. Jeszcze umyć, ale to myjkę to jak będzie gospa, to wtedy go umyję. Teraz to on nie jest aż taki jeszcze brudny.
Jak to się tu używa to? A włącz jeden tryb, najlepszy.
A, Pudzianik.
Tak.
O kurde, ale zniosłem. Czekajcie. Pudziana tryb włączymy. Nie, płot.
Ale wiesz, jak on paliwa? Ten zużywa? On tyle pali, chłopie.
To, wy- to trzeba sprzedać.
Co trzeba sprzedać?
No samochodzik.
Tak, na pewno tam jakiś samochód sprzedał. Nie no, ale on dużo pali. Chłop, jeszcze niedawno cały bak był, a teraz troszeczkę tak ubyło, ale ile tam pojechałem ze stacji, leciutko tam, naprawdę, tak naprawdę to ze stacji pojechałem.
Jak się to tankuje?
Co?
A nie da się zatankować.
Da się.
O, dobra, mam.
Dobra. Pola mieliśmy robić, czyli tak, to jest zaproszone.
A ja nie do... Ten, czekaj, muszę jeszcze raz. O, dobra.
Nie, poczekaj. No to jest za drogie.
Na co już tyle hajsu poszło?
Ale co poszło? No co?
No mamy sto czterdzieści trzy koła prawie.
Znaczy, że z czego tyle mamy?
Nie. Ej, ale tak szczerze, ja nie wiem, czy nam się to opłaca robić.
Co?
Te pola. No bo najpierw ile mieliśmy?
Opłaca się.
pięćset tysięcy na początku?
No pięćset tysięcy, coś koło tego.
No, no i my to robimy.
No i mieliśmy.
I bez sensu.
I mieliśmy... Tak bez sensu. No mieliśmy, no nie wiem. Z osiemdziesiąt tysięcy chyba? No co, z sześćdziesiąt tysięcy zarobione w dwa dni. Nie wiem. Trzeba się dowiedzieć też, jak się te ubrania robi.
No.
O, soi jest dużo. Ze słoneczników. Mm. Mm, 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 mm. Olej napędowy.
Y, tkaniny jeszcze są dobre w zarobku. Ale te ubrania to chłopie.
Ale jakie robić?
Właśnie nie wiem. Ej, robimy teraz y, ten. Y, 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 y.
Po co ty ten siewnik i ten kultywator kupowałeś?
Nie wiem. Ale...
Ej, a gdzie są przyczepy tak w ogóle?
Y, poczekaj, poczekaj. Właśnie można to sprzedać chyba. Na razie.
A to będzie taka sama cena?
Ej, skąd my mamy brony mechaniczne?
Może na początku dostaliśmy.
Jak, jak się dostaje na początku? Nie da się chyba. A, że może dołączyliśmy do gospodarstwa i wtedy nam jakoś dało. Dobra.
A one są obok ciebie przyczepy, czyli ja w lewo to dobra.
Dobra, i tak obciążnik.
Pamiętaj o wyłączaniu silników. Co nie? Bo paliwo będzie żarło.
Nie wiem, może teraz bym gospel zrobił, ale w sumie to jest filmik, że część druga tego, robienia pól.
No. No to i ten zaraz będziemy kończyć i można zrobić te robienie gospodarstwa.
Znaczy, że ten... Dobra, co, jakie pole kosimy? W sumie sto dziewięćdziesiąt jest duże. Ale one, dwa tysiące nam do tego brakuje. Ale nie chcę się takiego dużego kosić. Może dwieście dwadzieścia pięć? Ej, weź, bo ty jesteś po drodze, znaczy nie po drodze, weź się cofnij. Zawróć się.
Gdzie?
Yy, ja ci będę mówił, bo cię widzę na mapie.
Zawrócić się?
Tak.
Przed chwilą coś zawracałem, no.
A czym ty jedziesz? Ty traktorem?
Ta.
Z przyczepami?
Nie, przyczepy są u ciebie.
O. Jedź. W najbliższy... Yy, będziesz musiał tak skręcić tak za chwilę, tak w taką polną drogę w prawo. I teraz.
Dobra. I tutaj zobacz, czy te pole jest y, z rzepakiem.
Która?
No to dwieście dwadzieścia pięć, no widzisz na mapie. Czy już jest skoszony?
Rzepak rośnie.
Czy nie ma?
Znaczy, nie no, ale nie, może się coś zawiesiło, ale znaczy to powinno już wyrosnąć przecież.
Nie no, jak się z-, ten, poczekaj chwilę.
A weź wsiądź do traktora, sobie zobaczysz.
No w sumie to już powinno wyrosnąć.
No już jest okres zbioru, a nie rośnięcia.
A, no bo nie ma czy, yy, tego nawiezienia. No bo ktoś nie zadbał o pole i dlatego to nie wyrosło.
No taki Piotrek.
Co ja?
No ty nie zadbałeś o pole.
A, ja nie zadbałem. Ty, y, dobra, y, musimy przerwać na chwilę film. Zobaczymy, jak się robi ubrania i dam wam znać.
No ale zobacz, ile już czasu jest w ogóle.
Spokojnie. Dobra, widzowie, umyłem Dodge'a, tak się prezentuje. Pra- sprawdzaliśmy też, y, jak się robi te ubrania z Hubertem. No i to tam trzeba y, owce ostrzyc, no i tam z tego jest wełna i no i coś, coś tam się przetwarza z tego. No i powiem wam trochę więcej w, w następnym odcinku. Jak nie było trochę s- słabo słychać, to sorry, ale w O B S Studio, gdzie montujemy filmy, yy, znaczy no nagrywamy, to tam byłem przyciszony za bardzo i...
No. No.
o kurde. Byłem za bardzo przyciszony i no słabo mnie pewnie było słychać. No.
No.
Także filmy y, w wtorki, czwartki i soboty o czternastej. Za dwa dni kolejny film. No. To siema.
No. Siema.